Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu. Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. Lech Poznań zmierzy się z Fiorentiną.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Kim chce pokonać rywali Fiorentina? Zobaczmy. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Lech w XXI wieku zapisał swoją kartę w europejskich pucharach, notując zarówno mizerne występy, jak i prawdziwe piłkarskie uczty.
Sporo tego było, ale na pewno pamiętasz, Tomku, i kapitalny strzał Murawskiego na miarę awansu w starciu z Austrią Wiedeń w ostatniej minucie dogrywki i wspaniałą bramkę Możdżenia z Manchesterem City, a także wielki hat-trick Rudniewsa w spotkaniu z Juventusem.
Marchwiński. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Bonaventura. Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów.
Spójrz, to może być bramka.
Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię.
Możemy spojrzeć ponownie. Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki uprze się strzelić gola, to to zrobi. I już. Brawo.
Prowadzą zatem 1-0.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. No, tak to można podawać na Orliku. Łatwy przechwyt. Mikael Ishak. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. To musi być bramka! Dobre zachowanie w bramce. Z tej akcji już nic nie będzie, trzeba próbować od nowa. Teraz z rogu na 11 metr i piłka po rzucie rożnym prosto do bramkarza. Bonaventura. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku. Piłka trafiła do Bonaventury. Piłka znowu po ich stronie. Filip Marchwiński. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Filip Marchwiński.
Uwaga, groźnie! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Powoli, ostrożnie budują akcję, szukają słabego punktu obrony. I akcja teraz w drugą stronę. Zastosowana korzyść, gra idzie dalej. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. I ruszyła pierwsza połowa. Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię. To musi być bramka! Dobre zachowanie w bramce. Z tej akcji już nic nie będzie, trzeba próbować od nowa. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. O, i to był książkowy odbiór piłki. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Radosław Murawski. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Brawo! Bramkarz teraz pokazał, że koledzy z drużyny mogą na niego zawsze liczyć. I teraz zmiana w Lechu. Decyduje się na krótkie podanie. I tracą teraz posiadanie piłki. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty. Salamon. Radosław Murawski. Zdecydowane wejście teraz. Dobra piłka na dojście. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Czy będzie z tego wyrównanie? Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Skóraś? Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu.
Bartosz Salamon. Przydałoby się teraz sprytnie rozerwać obronę. Zagranie na dobieg, popatrzmy. A nie ma gola, bramkarz zbija piłkę na słupek. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Bonaventura. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Piłka w bramce! Odskakują na dwa oczka.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Na razie 2-0. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Mikael Ishak. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. No to już chyba przyjezdnym nic nie może zaszkodzić. Wyraźnie dominują. Poprosimy cię, Jacku, o parę słów na temat ich gry.
Niby nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca, ale ta dwubramkowa przewaga wygląda naprawdę solidnie i odzwierciedla przebieg spotkania. Byli lepsi, odważniejsi, piłka sprawnie krążyła między nimi. Potrafili rozciągnąć grę, potrafili zagęścić, a w obronie...
I Bonaventura! Kolejna bramka! Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do 3 goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Zdecydowane wejście bez faulu. Ładne dogranie na dobieg. Zażegnał niebezpieczeństwo świetnym przechwytem. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Radosław Murawski. Świetne, prostopadłe zagranie. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną, na którą w pełni zasłużyła.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
No to zaczęło się. Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię. To musi być bramka! Dobre zachowanie w bramce. Z tej akcji już nic nie będzie, trzeba próbować od nowa. Brawo! Bramkarz teraz pokazał, że koledzy z drużyny mogą na niego zawsze liczyć. I teraz zmiana. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę!
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił.
Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja, trzeba było tu... Bonaventura. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. I Bonaventura! Kolejna bramka!